Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, błogosławię was moją matczyną miłością. Zjednoczcie się w słowie Pisma Świętego i w wypełnianiu przykazań prawa Bożego. Wzywam was do nawrócenia, po to, żebyście stawiali opór atakom zła i z pomocą Ducha Świętego rozeznawali przed podjęciem jakiegokolwiek osobistego działania. Człowiek ma przeżywać każdą chwilę w jedności z moim boskim Synem, wzmacniając się duchowo. Dzieci, walka w tym czasie bardziej niż w innych czasach jest duchowa. Demon wysyła zatrute strzały ku dzieciom mego boskiego Syna, by je osłabić, ale nie osiągnie tego, o ile wy będziecie duchowo umocnieni. To pokolenie czeka wielka zmiana, ale przed zmianą jest wielka próba, wielkie oczyszczenie, przez które musi przejść to pokolenie. Żywioły się zmieniły, nie będą takie same jak kiedyś. Ogień, ziemia, powietrze i woda się zmieniły. Nie będą znów takie same jak w przeszłości. Tak jak nie będzie taki sam klimat na ziemi. Jakże wielu będzie migrować w poszukiwaniu lepszych opcji, żeby żyć w klimatach bardziej kompatybilnych z tym, do czego są przyzwyczajeni. Dzieci moje, przejmujecie się wojną w momencie, w którym wszystko się zaczyna, a potem jest to już temat przez was zapomniany. Stwierdzacie, że teraz wszystko jest dobrze, a nie jest tak. Będziecie świadkami trzeciej wojny światowej.
Oczyszczenie ludzkości niesie ze sobą wielkie i poważne trzęsienia ziemi, już zapowiedziane. Głód, który przychodzi, by na stałe zagościć u ludzkości. I nowe choroby, które już znajdują się na ziemi i gwałtownie się rozprzestrzeniają, stając się pandemiami. Dlatego z woli Bożej posiadacie rośliny lecznicze, z pomocą których możecie stawić im czoło. To nie jest coś, co dzieje się nagle, ale jest to zaplanowane przez wielkie elity, które chcą zatrzymać wzrost liczebny ludzkości. Ten czas jest bardzo delikatny, dzieci moje. Tak delikatny, że nieprzyjaciel duszy atakuje otwarcie dzieci mego boskiego Syna, ażeby doprowadzić je do upadku. Bądźcie roztropni i przebiegli, aby nie wpaść w sieci piekielnego wroga. Dzieci, wzywam was do modlitwy i składania ofiar za Argentynę. Ten kraj jest oblężony przez zło, które chce poprowadzić was drogą wzburzenia, nietolerancji, a w końcu walki braci przeciwko braciom. Miejcie zapasy żywności pierwszej potrzeby w swoich domach. Dzieci, wzywam was do modlitwy i składania ofiar za San Francisco. Mocno się trzęsie. Wzywam was do zwrócenia spojrzenia ku memu boskiemu Synowi. Ta ziemia tak wielu kultur i która jest położona nad morzem, będzie cierpieć z powodu furii sił przyrody oraz oczyszczenia przez wodę. Dzieci, wzywam was do modlitwy i składania ofiar za Kalifornię. To, co wydaje się być fantazją, staje się przyczyną zniszczenia. W tym czasie morze ma wielki wpływ na ląd. Wdziera się w głąb lądu. Dzieci, wzywam was do modlitwy i składania ofiar. Wielkie wulkany się budzą, a niektóre wywołują wielkie tragedie.
Módlcie się za Islandię. Jest podzielona i jest źródłem wielkiego bólu. Dzieci, wzywam was do modlitwy i składania ofiar za Chile, Peru i Ekwador. Cierpią z powodu silnego wstrząsu. Zarazem trzęsie się część Ameryki Środkowej. Dzieci, wzywam was do modlitwy i składania ofiar za Australię. Dzieci, będziecie świadkami wielkiego znaku, jaki dam wam pod moim wezwaniem cesarzowej Ameryk, Matki Bożej z Guadalupe, w którym ochraniam całą ziemię i gwiazdy was oświetlają. Dzieci, miejcie u siebie sakramentalia, nie zapominając o różańcu świętym, wodzie święconej, ale nade wszystko bądźcie czystego serca i szukajcie pokoju, pojednania z Przenajświętszą Trójcą. Módlcie się różańcem świętym każdego dnia, a ja obiecuję wam, że będę przychodzić, by was ochraniać, o ile znajdujecie się w stanie łaski. Pamiętajcie, że ja jestem waszą matką i jestem z wami. Niosę was wewnątrz mego niepokalanego serca. Mama Maryja.